Wiesław Stebnicki na każdy temat. Ciekawostka. Otóż, proszę Państwa, tu jest ikonka TikToka. W Ameryce ciekawe rzeczy się działy ostatnio, bo TikTok został zbanowany przez poprzednią, no, rządzącą ekipę. Został zbanowany ze względu na to, że to niby szpiegowskie, że to niby chińskie i tak dalej. Słuchajcie, to wszystko, co jest na zewnątrz, to jest analizowane, wykorzystywane i tak dalej. Od samego początku cały internet jest, nazwijmy to, zbieraniem informacji, tak? I powiem w ten sposób, że w tym czasie, kiedy to było zbamowane, TikTokarze e, przyłączali się do tej typowej chińskiej, już naprawdę chińskiej, takiej chińskiej, chińskiej w Chinach e, platformy, która się nazywa, jakkolwiek się nazywa. W każdym razie, ale to był taki bunt ich. No i oczywiście e, ten Trump nic nie mógł zrobić, bo nie był jeszcze prezydentem, był tylko elektem. Ale teraz przedłużył to, e, ba, to, to funkcjonowanie e, TikToka w Stanach i jaką ma strategię? Wiem, bo oglądałem e, jego wywiad z pewnym finansistą. W każdym razie z politykiem. I on powiedział tak, no TikTok w ogóle nic nie jest warty. Nie jest warty w momencie, kiedy jest zabroniony w Ameryce. Ale fakt jest taki, że faktycznie TikTok nic nie jest warty, dopóki nie pracuje. On mówi, TikTok jest, jego, jest wyceniony na, na no, dziewięć zero, czyli miliard. I on mówi, ale bez podpisu, mojego podpisu, on nic nie jest warty. Więc ja zaproponuję, że pięć, połowa tego TikToka będzie nasza, to będzie joint venture, a połowa niech zostanie ich. I zobaczcie, jakie to jest genialne. Stany de facto dostaną pięćset milionów dolarów, a przy okazji będą miały dostęp do kontrolowania TikToka. To nie będzie już tylko chińskie, to będzie amerykańsko-chińskie. I to zabezpieczy sytuację. Moim zdaniem genialna sprawa, bo TikTok ma dużo energii i chyba dlatego go oglądasz. I dziękuję Ci bardzo za to, że dajesz mi szansę, że mogę się tymi fajnymi rzeczami na każdy temat z Wami podzielić. I ja też Was bardzo kocham serduszkowo. Na razie. Okay. Normalnie nie proszę ani o serduszka, ani o subskrybowanie, ani o dzwonkowanie. Ale teraz wyjątkowo proszę. I życzę wszystkiego najlepszego. Bądźmy z Bogiem.